Maria Konopnicka, Przy mrowisku. Co to się tak rusza nisko, to dziadeczki jest mrowisko. Czyście nigdy nie widziały, jak ten naród żyje mały? Oto światek jest ciekawy, ma on swoje ważne sprawy. A choć drobny tak się trudzi, że zawstydza dużych ludzi. Miastem mrówek jest mrowisko, buduje przy pniu blisko. By gałęzi dał zielony, też przydawał im ochrony. Wnet tam domy i ulice znoszą pilne robotnice. Wnet budują mosty, wały, tak jest myślny ludek mały. Co igliwia tam naniosą, co żywicy z ranną rosą, co wszelaki tam zdobyczy, tego dziadki nikt nie zliczy. Ły duży się przykłada, każdy ma gdy ma gromada. Skarb gniazdo każdy zyska, takie prawo jest mrowiska. Gdy już miasto się podniesie, biją drogi skroć po lesie. Jedne suchą, ciepłą porą na zapasy żywność biorą. Inne słomkę drobnej miary ciągną cości we trzy pary. Czasem sto dźwigają z gąszcza muchę, osę lub chrabąszcza. I poradzą, po, a poradzą, bo i bąkom się nie dadzą. Jedna nic by nie zrobiła, lecz mrowisko to jest siła. Widzicie tamtego bąka, jak w ostrogi złote brzdąka, jak to huczy w bęben bije, jaką to ma grubą szyję. Patrzcie, mrówki całą rzeszą na obronę miasta śpieszą. Wszystkie rzędem w jedną stronę różki mają nastawione. Wszystkie zwartym idą szykiem za swym wodzem naczelnikiem. Wszystkie w jedną co się mierzą, zmiataj bąku, nim uderzą.